W każdym projekcie musi się znajdować przynajmniej jedna centrala. Jeżeli nie dodamy jej sami, program zrobi to automatycznie przy dodaniu pierwszego modułu. Aby dodać moduł e.USP, klikamy w górną część przycisku Dodaj e.USP lub klikamy w napis Dodaj e.USP, rozwijamy listę i wybieramy przycisk Dodaj e.USP. Skonfigurujemy teraz połączenie z centralą. Domyślna nazwa modułu nadana przez program to e.USP plus adres logiczny modułu, począwszy od 129. Nazwę oraz opis można dowolnie zmieniać, jednak do pamięci urządzenia wysyłana jest tylko zawartość pola nazwa, co oznacza, że nie można odtworzyć zawartości pola opis podczas pobierania konfiguracji z urządzenia. Aby centrala mogła się komunikować z modułem, należy wpisać jego numer seryjny. Pola wersja firmware oraz data flash firmware informują o wersji oprogramowania urządzenia. Uzupełnią się po pobraniu konfiguracji z urządzenia. Nazwy wejść można dowolnie zmieniać. Zarówno wejścia, jak i wyjścia można konfigurować pojedynczo lub wybraną ilość jednocześnie. W polu stabilność definiujemy czas, przez który wejście musi zgłaszać dany stan, by moduł e.USP na nie zareagował. Ten zabieg pozwala wyeliminować zmiany spowodowane drganiem styków. Skonfigurujemy teraz trzy wejścia. Dodamy strefę do projektu i przypiszemy ją do wejść. Wejścia również skonfigurujemy. Pozycja gotowości określa pozycję, w jakiej znajduje się wyjście po powrocie do stanu spoczynku. Możemy wybrać pomiędzy pozycją NO lub NC. Pozycja bezpieczeństwa określa pozycję, w jakiej ma się znaleźć wyjście w przypadku, gdy sterownik utraci komunikację z modułem master. Przypiszemy wyjście pierwsze, aby reagowały na zmiany stanu, zmieniając pozycję na NO. Skopiujemy te ustawienia do pozostałych wyjść.
Możemy skonfigurować, jak ma odbywać się wizualizacja na diodach LED. W przypadku opcji pozycja fizyczna diody prezentować będą aktualne wysterowanie wyjść. Dioda zaświeci się, gdy wyjście jest w pozycji NO. Pozostanie zgaszona w pozycji NC. W przypadku wybrania stan według scenariusza diody zapalą się, gdy dane wyjście będzie w stanie alarmu, natomiast pozostanie zgaszone w stanie spoczynku. Możemy wybrać, czy wyjścia w sterowniku mają załączać się jednocześnie, czy sekwencyjnie, to znaczy kolejne wyjście załączy się ze stałym opóźnieniem. Wybierzemy opcję sterowania jednoczesnego. Zapiszemy teraz nasz projekt.